Dzisiaj na serwerach live zagościły pierwsze kwatery 15 poziomu plazmowego. Część z Was, moi drodzy słuchacze, pewnie wzięła już udział lub weźmie udział w tym tygodniu w prawdziwym wyścigu szczurów, który wyłoni graczy, którzy mają najwięcej zachomikowanej plazmy i polimerów plazmowych. Dzisiaj jednak chciałbym zapytać Was, czy takie natychmiastowe maksymalizowanie swojego poziomu plazmowego kwatery głównej jest dobre. I przy okazji przedstawię swoje zdanie, powiem co o tym myślę, pokażę argumenty i doradzę. Rozbudowa kwatery głównej na 15 poziom plazmowy w State of Survival budzi wiele emocji i kontrowersji. Przyjrzyjmy się argumentom za i przeciw temu krokowi, uwzględniając koszty, zakup pakietów oraz realne korzyści dla graczy. Argumenty za to przede wszystkim wyższe statystyki oddziałów. Liderzy rajdów z wyższym poziomem kwatery głównej mogą liczyć na zwiększone statystyki swoich oddziałów, co przekłada się na większą skuteczność w walkach i obronie. Po drugie, większa pojemność szturmów. Zwiększona pojemność szturmów pozwala na prowadzenie większych i bardziej skutecznych ataków, co może być kluczowe podczas dużych bitew i rajdów. Po trzecie, prestiż i przewaga strategiczna. Posiadanie kwatery na najwyższym poziomie może budować prestiż i dawać strategiczną, psychologiczną przewagę nad graczami z niższymi poziomami. To może zniechęcać potencjalnych przeciwników do ataku. No ale nie jest przecież tak różowo. Przygotowałem kilka argumentów przeciw rozbudowywaniu kwatery do 15 poziomu plazmowego. Przede wszystkim argumentem przeciw są wysokie koszty rozbudowy. Rozbudowa kwatery głównej na poziom 15 wymaga ogromnych nakładów zasobów. Dla większości graczy, zwłaszcza tych nieinwestujących w grę realnych pieniędzy, zebranie wymaganych materiałów może być praktycznie niemożliwe. A to z kolei jest powiązane z punktem drugim przeciw szybkiej rozbudowie kwatery, czyli konieczność zakupu pakietów. Aby przyspieszyć proces rozbudowy, wielu graczy jest zmuszonych do zakupu pakietów za prawdziwe pieniądze. To wprowadza nierównowagę w grze. Koniec. Kropka. Po trzecie, brak odzwierciedlenia poziomu kwatery do siły marszu. Czyli o co chodzi? Rozbudowa kwatery głównej na wyższy poziom nie zawsze przekłada się na proporcjonalne zwiększenie siły marszu. Dla wielu graczy, zwłaszcza tych na średnim poziomie, różnica może być minimalna i nieuzasadniająca kosztów. Zdecydowanie bardziej opłacalne jest rozbudowa budynków lotniska, legowiska behemotów, czy chociażby to, co ja zrobiłem, myśląc o rozbudowie ilości oddziałów, rozbudowanie baz treningowych.
Czwarty punkt, przemawiający za szybką rozbudową kwatery na 15 poziom, opierał się o psychologii, a więc czwarty punkt przeciwko szybkiej rozbudowie również oprę o ten aspekt. Będzie nim po prostu zniechęcenie i frustracja wśród zwykłych graczy. Dla graczy, którzy nie mogą pozwolić sobie na kosztowne pakiety, wprowadzenie nowego, wyższego poziomu może być demotywujące. Czują się oni coraz bardziej odsunięci od czołówki, co może prowadzić do frustracji i porzucenia gry. Podsumowując, wprowadzenie 15 poziomu plazmowego kwatery głównej w State of Survival jest ruchem, który przynosi zarówno korzyści, jak i wyzwania. Dla liderów rajdów i graczy inwestujących w grę może to być szansa na zyskanie przewagi i prestiżu. Jednak dla zwykłych graczy wysokie koszty i konieczność zakupu pakietów mogą stanowić poważną przeszkodę, prowadząc do poczucia niesprawiedliwości i zniechęcenia.